Na wolności. Bez tabu o readaptacji. Seria podcastów Fundacji Pomost. Dzień dobry, dobry wieczór. Witamy po raz kolejny w podcaście Fundacji Pomost. Przed mikrofonem Mirek, pracownik fundacji, oraz Krzysztof, podopieczny fundacji. Witamy po raz kolejny i zapewne nie ostatni. Krzychu, oddaję tobie głos.
Cześć, jestem Krzysiek. Jestem po wieloletniej odsiadce. 15 lat odsiedziałem. Było ciężko, ale dałem radę.
Co najgorsze było w zakładzie karnym, Krzychu?
No, była ta samotność ciężka, z dala od rodziny. Fakt ten, co się stało, wszystko to w głowie. Było ciężko na początku, ale poukładałem sobie wszystko w głowie i dałem radę.
Czy masz na przykład jeszcze dzisiaj tak, że coś ci zostaje w głowie tak z pamięci rano? Na przykład, nie wiem, apel, bo ja się tak dopytuję tutaj naszych podopiecznych, każdy różnie do tego podchodzi. Dopytam i ciebie już tak tradycyjnie, czy coś po tych 15 latach jeszcze masz?
Oj, bardzo dużo rzeczy jeszcze mam. Dużo rzeczy się zdarza, że pozostało to w pamięci i nieraz się tego używa.
Mhm. Dobrze, no to już jesteśmy tak naprawdę poza tym wstępem, jeśli chodzi o zakład karny. Jest już jakiś pewien obraz tego wszystkiego, co już jest za tobą tak naprawdę. A co się wydarzyło, Krzychu, po opuszczeniu zakładu karnego?
Po opuszczeniu zakładu karnego przyjechali odebrać mnie z zakładu karnego z grupy anonimowych alkoholików. Przywieźli mnie tutaj do Zabrza, do Fundacji Pomost, która mnie przyjęła z otwartymi ramionami i jestem tutaj.
Dlaczego, Krzysiu, Pomost?
Po prostu nie miałem gdzie się podziać. Z rodziną nie mam takich kontaktów, na które mógłbym zamieszkać u rodziny, ale odbudowywuję ten kontakt. A dowiedziałem się o pomoście od pani psycholog w zakładzie karnym, bo nie miałem gdzie się podziać po wyjściu. I wydrukowała pani Kamila z zakładu karnego w Sieradzu parę instytucji. No, wybrałem Zabrze, ponieważ tutaj mieszkałem od dzieciństwa.
Dobrze, Krzychu, jesteś dzisiaj w Pomoście. Super, ale teraz co dalej? Bo też od razu musimy dopowiedzieć, że pobyt tutaj trwa 6 miesięcy.
Ale mimo wszystko później podopieczny idzie dalej w świat. Ma ten czas, żeby się tutaj unormować, stanąć na nogi, jak się to mówi tak kolokwialnie. No właśnie, ale trzeba ileś tam wysiłku włożyć, prawda? Jak to, Krzychu, u ciebie wygląda?
Co dalej? Będę na pewno starał się o mieszkanie, o pracę. Staram się nawiązać dobre kontakty z rodziną. Jestem na dobrym etapie. Z siostrą mam już bardzo dobry kontakt, teraz odbudowuję z moją kuzynką Beatą. No na pewno będę prnął do przodu, żeby nie poddać się i nie sięgnąć po alkohol. O.
Bo już tak wspominasz o tym alkoholu, wcześniej powiedziałeś, że grupa przyjaciół z grupy Anonimowych Alkoholików cię tutaj przywiozła do Zabrza. Będąc tutaj, wiadomo, że jest pewien regulamin, którego trzeba przestrzegać. Między innymi i może podstawową taką właśnie, że podstawowym punktem w tym regulaminie jest zakaz stosowania alkoholu. Czy masz tak, że po wyjściu z ośrodka masz jakieś takie ciągotki do tego?
Nie mam, bo ponieważ przez alkohol straciłem młode lata.
Czyli po prostu wyciągnąłeś wnioski i taką lekcję pokory z tej całej sytuacji. Mhm.
Tak.
Krzychu, bo chciałem jeszcze zapytać o taką rzecz. Jak ty widzisz osobiście świat przed zakładem i po zakładzie? Jakie myśli tobie towarzyszą teraz, a jakie towarzyszyły przed pójściem do zakładu?
No jeżeli chodzi o świat, no nie mogę za dużo powiedzieć, no miałem 18 lat, gdy trafiłem do zakładu. Chodziłem do szkoły, świat postrzegałem pozytywnie. Po wyjściu z zakładu karnego bardzo dużo się pozmieniało, ale świat postrzegam dalej pozytywnie, bo dużo przyjemnych i ładnych rzeczy jest, które można zwiedzić.
A teraz jeśli chodzi o samego siebie, przed i po zakładzie karnym charakter się jakoś zmienił, może jakoś się umocnił, może w czymś, nie wiem, coś sobie odpuściłeś, coś sobie postanowiłeś, że zrobisz inaczej, aniżeli do tej pory?
Na pewno się zmieniło i to dużo, bo byłem taką osobą z dala od wszystkiego na wolności.
Taki dystans swoisty, tak?
Tak. A teraz do wszystkiego brnę do przodu, chcę pomagać. Jestem otwarty na pomoc. No i na pewno jestem ustawiony psychicznie na dalsze swoje plany.
Co byś, Krzysztof, powiedział dzisiaj osadzonym, innym osadzonym, którzy aktualnie przebywają w zakładzie karnym?
Pewno, żeby się nie poddawali w odsiadce i żeby poukładali sobie w głowie i brnęli w tym, w czym sobie poukładają.
To teraz, Krzysztof, może coś bardziej przyjemnego. Twoje zainteresowanie, hobby, pasje?
Moje zainteresowanie, no zainteresowania to mam... Na pewno się interesuję haftowaniem. W zakładzie karnym haftowałem.
Też nie jest tajemnicą, że osadzeni w zakładach karnych jakieś robią, na przykład, nie wiem, z origami składają jakieś figurki albo tam jakieś, załóżmy, pojazdy, cokolwiek, prawda? Też takie bardzo modne są szkatułki z origami, właśnie jakieś misie kolorowe z kartek zrobione.
Tak, i tak, u mnie haftowanie, ale tego też bym się chciał właśnie nauczyć.
Mhm. A u ciebie to haftowanie było, tak?
Dalsze zainteresowania, no na pewno interesuję się zwierzętami, przyrodą, zwiedzaniem różnych miejsc, zakątków i fotografią, no uczę się właśnie na telefonie po 15 latach robić zdjęcia, no myślę, że nawet mi to dobrze wychodzi.
Ktoś może się teraz uśmiechnąć, nie? A co to obsługa telefonu, ale dla osoby po 15 latach, no mimo wszystko jest wiele, wiele do nadrobienia w czasie, prawda?
Tak, bardzo wiele.
Krzysztof, jesteś w Pomoście, to już wszyscy wiemy, bo i słyszymy, a skoro słyszycie nas, to znaczy, że tutaj w Pomoście właśnie trwa nasza rozmowa. Wracając do sedna rzeczy, co do tej pory, Krzysztof, dał tobie Pomost, w czym ci pomógł, ale zważając na to, że jesteś z nami miesiąc czasu.
Co mi dał Pomost? Na pewno mi dał wsparcie, pomoc w wykupieniu leków.
Czyli tak doraźnie, bo nie chodzi mi o takie może wymienianie stricte, co jakoś dał ci Pomost fizycznie, ale co tobie tak naprawdę, w czym ci to pomogło?
Wsparcie mi pomogło w tym, że no odnalazłem się przez ten miesiąc i nie poddałem się i brnąłem dalej w swoich postanowieniach.
Tutaj też w ośrodku readaptacyjnym są takie dwa spotkania, dwie społeczności to się nazywa, bo to też warto o tym wspomnieć, poniedziałkowa i czwartkowa. Dobrze mówię?
Tak.
Czy wtorkowa i czwartkowa?
Wtorkowa i czwartkowa.
Wtorkowa i czwartkowa, dobrze. Ale właśnie, i teraz tak, są społeczności i zbierają się mieszkańcy ośrodka readaptacyjnego Pomost. I teraz twoje relacje z ludźmi, jak wyglądają po tylu latach izolacji, można powiedzieć, w jakiś sposób?
No może zacznę tak.
Od początku, wcześniej, zanim byłem w zakładzie, nie miałem takich na pewno relacji. Ale po zakładzie karnym, no, bardzo dobrze układam relacje. Nauczyłem się w zakładzie właśnie relacje układać z osadzonymi, jak byłem. A teraz tutaj na wolności ze społecznością też bardzo dobrze układam relacje poza fundacją z innymi osobami. Czy to w sklepie, czy to w urzędzie. No.
A twoje takie wejście pierwsze do sklepu to był taki szok?
Trochę był, bo 15 lat temu, no, pamiętam, inaczej wszystko wyglądało.
Krzysztof, muszę zapytać, dosłownie twoje pierwsze myśli, dosłownie pierwsze myśli po opuszczeniu zakładu, minięcie tych drzwi, bramy wyjściowej, pierwsze myśli.
Pierwsze myśli, że się w końcu skończyło odbywanie kary i trzeba iść do przodu.
Dobrze, Krzysztof, tak sobie myślę jeszcze teraz. Krzysztof, odnosisz takie wrażenie, że ludzie dziwnie mogą spoglądać na ciebie na ulicy, pomimo tego, że cię nie znają, takie są fakty, takie są realia, ale odnosisz takie wrażenie, że masz wzrok na plecach?
Przez pierwsze 2 tygodnie właśnie tak miałem. Takie odczucie, że on siedział, wszyscy wiedzą, taki właśnie miałem. Ale teraz nie mam takich spostrzeżeń. No. Ostatnio byłem też na terapii. Powiedziałem, że tyle i tyle odsiedziałem. I nie miałem żadnych brzydkich doświadczeń, tylko mile przyjęli. I to takie miłe było.
No to na koniec, Krzysztof, no to pozdrówmy, tak?
Tak, no. Chciałbym na pewno pozdrowić moją siostrę Sylwię, moją kuzynkę Beatę, z którą odbudowywuję relacje. No i całą fundację Pomost, jak asystentów, tak i całą społeczność.
Tak do tej pory nie było takich pozdrowień na koniec, aczkolwiek Krzysztof to jest taki pierwszy pionier w tym temacie z pozdrowieniami. Zatem wieniec zwycięstwa dla ciebie, Krzychu. Dziękuję za dzisiejszą rozmowę tutaj z nami z Fundacji Pomost. Dziękuję słuchaczom za uwagę. My słyszymy się znów za jakiś czas. Systematycznie oczywiście.
Ja też dziękuję i gorąco pozdrawiam wszystkich słuchaczy.